Fakt. Jestem stary, ale nie aż tak, żeby nie pamiętać o tym, że odcinek o oponach zimowych już był. Ale ostatnio w Gdańsku pojawiła się w końcu zima. Taka prawdziwa, z mrozem i śniegiem. A wraz z nią okazało się, że na prawdziwą zimę potrzebne są prawdziwe opony zimowe. Ale po kolei. Po tekście o oponach wielosezonowych i moim bardzo ograniczonym entuzjazmie do nich wiele osób pod filmem czy w mediach społecznościowych pisało, że opony całoroczne są najlepsze. I że wcale wyważanie opon co sezon nie jest potrzebne, czy nawet co rok. A jeśli miałem bicie na kierownicy, to znaczy, że coś z autem albo kołami było nie tak. Nie, nie było. Wyważanie opon pomogło. No i drugi front ataków. Nie umiem. Bądź źle użytkuję opony całoroczne. Ktoś pisał coś o różnych ciśnieniach w oponach w zależności od pory roku. Czy jest to prawda, czy nie? Nie wiem. A dlaczego nie interesuje mnie to? Bo wychodzę z założenia, że mamy XXI wiek i samochody użytkuje się trochę inaczej niż 50 lat temu. Nie chcę i nie będę przed każdą jazdą obchodził samochodu i sprawdzał go dokładnie. Jeśli tak miałbym robić, to jeździłbym pewnie Warszawą, mając zawsze pod ręką smar i cały zestaw narzędzi, żeby w każdej chwili móc ją naprawić. Nie. Nawet nie naprawić, co serwisować, czy tam przygotować do prawidłowej eksploatacji. Mimo to, że jestem inżynierem, nawet inżynierem mechanikiem, co prawda nie samochodowym, to wychodzę z założenia, że opony mają być bezpieczne i działać maksymalnie dobrze bezobsługowo. W końcu po to są teraz obowiązkowe czujniki ciśnienia, żeby użytkownik nie musiał się zastanawiać nad tym, czy wszystko jest w porządku. Wiem, trochę mnie poniosło. Ale ostatnio wymieniłem opony na zimowe. Do wielosezonowych już nie wrócę, więc jeśli ktoś chce kupić komplet osiemnastek tanio, to zapraszam. Dokładnie to 235 na 60 R18. A czemu tak? Bo na całorocznych jeździć się nie da. A, właśnie, bo jakiś czas temu ktoś mi zarzucił, że moje teksty są zbyt ogólne, nie zawierają testów i naukowego bełkotu. Dlaczego? Bo to felieton, a według słownika języka polskiego to utwór publicystyczno-dziennikarski o tematyce społecznej, obyczajowej lub kulturalnej, posługującej się środkami prozy fabularnej. Czyli moje subiektywne spojrzenie na świat. Jeśli się z nim zgadzasz, to super. Jeśli nie, to jeszcze lepiej. Będziemy mieć o czym podyskutować, do czego serdecznie zapraszam.
A dlaczego zimowe opony są lepsze? Bo pozwalają na gorszych, bo nie jakichś ekstremalnych warunkach, w końcu to tylko Gdańsk, zatrzymać samochód i wystartować go. Zrobiłem prosty test na pustej, ale ośnieżonej drodze przed wymianą opon i chwilę później po wymianie wykonałem dwa manewry. Pierwszy to start samochodu, gwałtowne wciśnięcie pedału przyspieszenia do podłogi. Drugi, przy prędkości około 30 km na godzinę, wciśnięcie pedału hamulca też do podłogi. I też gwałtowne. Na oponach wielosezonowych auto przy starcie zaczęło mienić oponami, włączył się ABS i z trudem ruszyło. Przy hamowaniu ABS ponownie się pojawił, a auto powoli sunęło niczym sanki. Przy oponach zimowych w obu przypadkach miałem wrażenie, jakby śniegu nie było. Bez żadnego problemu auto ruszyło i zatrzymało się. ABS się przy tym nie włączył. Jaki wniosek? Muszę użyć powiedzenia, którego nienawidzę, a które tutaj niestety dobrze pasuje. Jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. A teraz zapraszam do subskrybowania i udostępniania tego filmu. I pozostałych też.